Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato, po polsku i w języku włoskim, in polacco e in italiano. Kochani moi, Zakopane, po tych wizytach w domach, rodzinach, błogosławieństwie domów, dotarłem na kilka godzin do Zakopanego jeszcze, by wrócić dopiero stąd do parafii, tam do Florencji koło Iłży, ale by spojrzeć na Giewont, ten krzyż na Giewoncie, jak mówił święty Jan Paweł II, ten krzyż nieustannie przemawia do nas. Cari fratelli e sorelle, dopo aver benedetto le case, famiglie, in questo tempo sono arrivato a Zakopane, la nostre montagne, le Tatry, e poi sopra, su questa più grande, diciamo, montagna si vede il crocifisso, la croce alta che hanno portato i montanari, ma sono arrivato in questo luogo e subito vi spiego perché. A więc, moi drodzy, w tym miejscu oczywiście nie można nie wejść do sanktuarium Narodowego Matki Bożej Fatimskiej, tutaj na Krzeptówkach, i od razu widzimy, kto poświęcił to sanktuarium. Święty Jan Paweł II konsekrował zresztą, zobaczcie, tu zaraz jest jego pomnik. Allora, quando siamo a Zakopane, subito dobbiamo andare qui in questo santuario nazionale, santuario dedicato alla Madonna di Fatima, e qui vediamo subito, diciamo, Giovanni Paolo II, perché proprio lui, diciamo, consacrato questo santuario. Moi drodzy, to wiemy, przypomnijmy tylko sanktuarium jako wotum wdzięczności za uratowanie życia świętego Jana Pawła II 13 maja 1981 roku. To wszystko dla Matki Bożej, a tym, który budował, był ksiądz Mirosław Drozdek, świętej pamięci, którego osobiście też znałem. Dlatego Dzisiaj szczególnie się też za niego modlę i też pragnę pójść na jego grób, na krótką modlitwę. Allora questo santuarium è stato costruito come diciamo un voto di ringraziamento perché la Madonna ha salvato Giovanni Paolo II nel 1981, 13 maggio, ma costruttore di questo santuario, ispiratore già defunto, era Don Mirosław Drozdek. Anche avevo diciamo gioia di conoscere questo sacerdote che è defunto, dopo vado anche a pregare sulla sua tomba. Sanktuarium budowa rozpoczęła się w 1987 roku, zaledwie 5 lat i zostało wybudowane. Tak bardzo tutaj nie tylko górale, ale i wielu z całego świata przyczyniło się do tego. Natomiast poświęcenie uroczyste 1997 rok, a więc wizyta Ojca Świętego. Allora questo santuario hanno costruito in 5 anni, nel 1987, inizio 1993 mi pare, l'hanno concluso la costruzione, ma qui è arrivato anche Giovanni Paolo II. Andiamo a vedere dentro perché tutto è di legno. Idziemy do środka zobaczyć, bo pięknie, wszystko wiemy, wielu z was tu było, jest właśnie tutaj w drewnie i figura Matki Bożej wysoko ustawiona, Matki Bożej Fatimskiej. Allora andiamo perché vediamo tutto è di legno, è la statua della Madonna di Fatima dentro. Przypomnijmy również i to, że Ojciec Święty Jan Paweł II 21 października 1987 roku, a więc to było w miesiącu Matki Bożej, dokonał koronacji tej figury, która tutaj znajduje się w tym sanktuarium. Devo ricordare che Giovanni Paolo II 21 ottobre 1987 ha incoronato questa statua in piazza San Pietro. Poi, jak mówiłem, 7 czerwca 1997 roku Ojciec Święty Jan Paweł II konsekrował to sanktuarium. Byłem też obecny, no i wtedy był ten wielki hołd, który złożyli górale Ojcu Świętemu. W roku, allora nel 1997, 7 giugno, Giovanni Paolo II arrivato qua e l'ha consacrato questo santuario. Ero anche io presente, ma qui in quel giorno l'hanno fatto grande omaggio a Giovanni Paolo II In quel giorno tutti i montanari. Od 2018 roku, czyli niedawno, zostało ta świątynia uznana jako sanktuarium narodowe. Da 2018 questa chiesa è stata, diciamo, confermata come santuario nazionale della Polonia. A teraz wejdziemy, zobaczcie, jak piękne to sanktuarium. Zawsze tutaj przychodzi się z wielką radością. E vediamo dentro santuario, qui si viene sempre con grande gioia. E mogę powiedzieć, że często przybywam, jak tylko jestem w tym rejonie. No i oczywiście dzisiaj szczególnie zanoszę też modlitwę za wami, wszystkimi, których odwiedziłem po kolędzie, którym pobłogosławiłem, spotkałem was. Polecam Matce Najświętszej każdego z was. Allora, ora entro dentro pregando anche per voi, per quelli che ho incontrato, per quelli che sempre porto nel cuore, ciascuno di voi, e tutti affido a Maria nostra Madre, qui come ricordo dei suoi apparizioni a Fatima.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony.